My tutaj się bawimy na odległości 30 metrów. Maksymalny zasięg naszej arkbalisty, która jest tutaj po mojej prawej stronie, a po waszej lewej, strzelała na 120 metrów bełtami metrowymi, tymi, które tutaj mam, pokazuję. Więc jest bardzo, bardzo duża odległość. Natomiast musieliśmy troszeczkę zmodyfikować zasięg, żeby zwiększyć. To jakby to może zademonstruję. Po pierwsze, możemy naciągnąć na maksymalną odległość. Po drugie, możemy regulować tutaj trajektorię w ten sposób. Jeżeli tutaj widzicie, pomożesz?
Ewolucja człowieka, kurwa.
Jeżeli w taki sposób byśmy zmniejszyli odległość, tak, to w ten sposób, jak to powiedzieć, większą parabolą możemy strzelać, tak? Dodatkowo jeszcze można naciągnąć tutaj liny i wtedy jest mocniejsza, silniejsza i strzela dalej. Tutaj się bawimy na odległości 30 metrów, ale już mieliśmy takiego kolegę, nie wiem, czy on jeszcze tutaj jest, strzelił centralnie w punkt, w dziesiątkę, tak? Dodatkowo jeszcze powiem, na arkbaliście przy 120 metrach, jak strzelaliśmy, to 5 bełtów weszło w odległości około metra, 1,5 metra od siebie, więc jest bardzo skuteczna i bardzo celna.
Nie podnosi, tylko na boki, tak?
Dobra, ja. Dobra, będzie tak. Tak.
O, co dwie osoby to zawsze jest łatwiej. Dawać, dawać, chłopaki. Bardzo ładnie, super. Uwaga, stop. Wystarczy? No, to kto strzela? Kto celuje, kto strzela?
Obaj strzelają.
A, to pani tutaj celuje.
Zobaczymy. Pójdzie w krzaki. Niby tak.
Proszę celować dokładnie. Świetnie, świetnie. Bardzo ładnie.
Kto jeszcze powie? 3 godziny tutaj mamy. Kto jeszcze ma jakąś propozycję? Ile trzeba czasu, żeby ją złożyć? Sobie, że wypróbowaliśmy to w momencie, kiedy Koledzy, którzy to zbudowali, Kaziu, nie 3 minuty to trwało, tak? Oni do gotowości do strzału, bo nie uwierzyłbym, gdyby mi nie pokazali. Więc naprawdę tak jest. I wyobraźcie sobie, że taka armia przyjeżdżała pod mury miasta, mając 10, 20 takich machin, potrafili zaskoczyć przeciwnika. Dla Weroniki ogromne pieniądze zresztą za to dostał, więc one były bardzo cenne i bardzo drogie.
Jest jeden punkt?
Kto potrafił konstruować machiny, był jednym z najcenniejszych ludzi dla króla albo dla jakichś książąt, albo jakiegoś władcy miasta.
Jeszcze nie.
Więc byli bardzo szanowanymi obywatelami, bardzo cennymi, ci, którzy potrafili konstruować. Takich machin.
Taka? Znaczy to jest druga runda końcówki.
Tak.
Ja idę jeszcze po jedną tam na drodze.
Dobrze.
To nawet nie widziałem, gdzie to poleciało.
Poleciało za tarczą, no. Odbijało się, ale widziałem gdzie. I to było chyba... Poczekaj, panie, muszę zobaczyć.
Ja widziałem! Widzisz tam dziurę przez dziesiątkę, ona przeszła przez dziewiątkę i przeszła dalej.
Czwórka!
Better at range.
Aplaudacja! On trafił w żółtym. Dopiero.
Good shooting.
Thank you.
Bardzo dobrze.
Się dopiero rozgrzewa chyba.
No.
You're a fucking natural. Because it wasn't even
You came back.
Zabezpieczenie. To też strzały mają inną wagę też, nie? I to też może mieć jakieś minimalne różnice.
Na wejściu.
Dobra.
O jeden dzióbek pan za wysoko chyba.
Jeden raz ja spróbuję i później ty. Albo razem strzelimy z tego samego.
Teraz tak. Proszę bardzo, niech pan próbuje celować.
Ty będziesz wciągnął. Jeszcze nie, jeszcze nie. Powiem kiedy, dobra?
Możecie, dam radę zaraz.
Nie wiem, zobaczymy.
Tylko na bok.
Dawaj.
Super. Czyli dobre ustawienia były.